Wyznania kelnerów i kucharzy. Gościu, strzeż się. Kelner ma cię obsłużyć. Nie obrażaj go, bo zemsta będzie straszna. Zemsta kelnera.
Never piss off your waiter, always get it back.
Nie rozłość kelnera, bo odpłaci ci pięknym za nadobne. Nie należy denerwować kelnera, bo on ma władzę nad tym, co włożymy do ust.
Bad idea to piss off your waiter because they have ultimate and final control over something that you are about to put in your mouth and ingest into your body.
Gość nie panuje nad tym, co dzieje się między kuchnią a stołem.
What goes on between the kitchen and your table, you know, you don't have control of that. You don't see that.
Niestety plotki są prawdziwe. Kelnerzy maczają palce w tym, co jecie.
I used to have a gentleman that came in uh, regularly to the restaurant.
Pewien gość przychodził do nas regularnie.
He always used to like to complain about the how his steak was cooked and how tender it was.
Zawsze narzekał, że stek jest za twardy. Kiedyś zadbałem o to, by dostał bardzo miękki stek.
So on one occasion when he came in, I made sure that uh, his steak was very tender by removing my shoe and tenderising it with the heel and then giving it to the chef to cook.
Zmiękczyłem mięso, uderzając w nie butem, i poprosiłem kucharza o usmażenie.
He enjoyed it and said it was a very tender steak.
Gość był zachwycony miękkością steku.
If you've got a customer who's been especially rude, a nice little trick I know is to take their soup spoon, place it directly under boiling water for an adequate amount of time, place it next to their soup, and when it's ready, it'll burn their mouth.
Wobec bardzo nieuprzejmego gościa wystarczy zastosować prostą sztuczkę. Przed podaniem zupy należy wsadzić łyżkę do wrzątku i podać ją razem z zupą. Gość poparzy sobie wargi. Niemal co trzeci z pytanych kelnerów wyznał, że pluje do jedzenia.
Yes, I have spat in food.
Plułam do jedzenia.
Usually I spit in drinks. It's easy to sort of mask that with the bubbles and the ice.
Najczęściej pluję do napojów. Pianka i lód to zamaskują.
Um, but yeah, it is, it's, it's relatively common because it's, it's quite simple.
To się często zdarza, bo to proste, szybkie i niezauważalne.
It's easy to do quickly without anyone seeing, and you know, you feel, you feel like you got a little bit of your anger out, and then it's easier to deal with them when they're being complete jerks.
W ten sposób można odreagować złość i zachować uprzejmość wobec nieuprzejmych gości.
I've worked in a, in a pizza delivery place, and one thing I certainly learned from that was never ever phone up and start shouting down the phone as to where your pizza is.
Pracowałem w pizzerii. Nauczyłem się, że zamawiając pizzę do domu nie wolno krzyczeć przez telefon, bo dostawców nikt nie kontroluje.
Because the guys out delivering those pizzas aren't anywhere near a manager.
Mogą napluć do pizzy, kiedy tylko zechcą.
They've got the luxury of being able to spit in that pizza anywhere at any time they like.
To pewne.
And you can be <laughs> assured that if you do that, that's what's gonna happen.
Barmani też lubią się mścić. Mają własne, wypróbowane metody.
It was a few years ago, I was working in a restaurant bar in Edinburgh, and part of my duty behind the bar was to chop lemons for the drinks.
Kilka lat temu pracowałem w barze w Edynburgu. Za ladą kroiłem cytrynę do drinków.
When a lady customer came up to me and says, I have no lemon in my Coke and the ice is all melted, and called me, I think it was an idiot or a fool, just because I forgot to put lemon in her drink.
Pewna pani podeszła i powiedziała, że w jej coli nie ma cytryny, a lód jest roztopiony. Nazwała mnie idiotą czy głupkiem, bo zapomniałem o cytrynie.
But it was really hot this night, really hot, the air conditioning system was down.
To był bardzo upalny wieczór, zepsuła się klimatyzacja.
And I didn't realise that I could really do with a cold plunge in a, in a certain area.
Kąpiel dobrze mi zrobiła.
Well, because she annoyed me so much, I decided to place my family jewels into her Coke.
Ta pani tak mnie rozzłościła, że zanurzyłem klejnoty rodzinne w szklance, zanim podałem jej nową kolę.
Have I ever felt guilty about the revenge tactics I've used on customers?
Czy czuję się winny z powodu zemsty na gościach?
No.
Nie.
Unless they've tipped you a great deal afterwards and you feel a little bit guilty, but that passes quite quickly.
Chyba że zostawią napiwek. W przeciwnym razie trochę mi wstyd, ale to uczucie szybko mija.